Cześć, witajcie, ja jestem Neksu i witam was w drugim odcinku naszego maratonu. Standardowo, jeżeli chcecie jutro film, to wbijcie tutaj po raz kolejny tylko tysiąc łapek w górę, jest to naprawdę niewiele. I chcę wam powiedzieć, abyście dołączali do grupy dla widzów, możecie tam dowiedzieć się przedpremierowo o filmach lub wygrać jakieś pozdrowienia czy coś. Także ja już nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. Aby wycisnąć z cytrusu więcej soku, wystarczy, że włożysz cytrynę lub innego cytrusa do mikrofalówki na dwadzieścia trzydzieści sekund, a następnie przyciśnij dłonią i poturlaj po twardej powierzchni. Owoc stanie się miękki i o wiele łatwiej będzie wycisnąć z niego sok. Dzięki chusteczce higienicznej można łatwo usunąć wszelką wilgoć z powierzchni mięsa, a to zapobiegnie pojawieniu się nadmiernej ilości tłuszczu i szczelaniu na patelni. Wilgoć oraz para blokują także proces karmelizacji, która z kolei dodaje smażonemu mięsu apetyczną i chrupiącą powłoczkę. Cały trik polega na tym, że sucha łyżka o temperaturze pokojowej rozrywa pęcherzyki piany i wytrąca ją. Należy mieć pod ręką kilka takich łyżek, gdyż pianę zatrzyma wyłącznie suche drewno. Usuwanie kawałków skorupki z żółtka przygotowanego sadzonego jajka może zepsuć nam efekt wizualny dania. Aby temu zapobiec, należy zmoczyć palce wodą i dopiero potem wyciągnąć skorupkę, bo ona żółtka nie zostanie naruszona. Nadwyżkę ugotowanego ryżu można z powodzeniem przechować poprzez umieszczenie go w pojemniku przeznaczonym do mikrofalówki i zamrożenie. Gdy zechcemy go zjeść, wystarczy wlać kilka łyżek wody do pojemnika, nakryć go zmoczonymi chusteczkami i wstawić do mikrofalówki na jedną trzy minuty, a następnie wymieszać. Jeśli potrzeba, powtórzyć całą operację do osiągnięcia wymaganej temperatury. Wsyp surowy ryż na durszlak lub do sita i przemyj wodą. Pozwoli to usunąć niepotrzebny krochmal, który powoduje, że ryż zlepia się w grudki. Przed szatkowaniem zieleniny należy posypać deskę szczyptą soli. Tarcie i waga soli nie pozwolą zieleninie przykleić się do noża i utrzymają ją w jednym miejscu. A więc to by było na tyle, jeżeli tutaj wytrwałeś lub wytrwałaś, napisz w komentarzu wytrwałem lub wytrwałam, ja każdy taki komentarz postaram się serduszkować. Także co, mam nadzieję, że widzimy się już jutro, miłego popołudnia, poranka, wieczoru, w zależności kiedy to oglądacie. Trzymajcie się, na razie, cześć.